Jednym potężnym uderzeniem Ukraina właśnie wyeliminowała jedno z najcenniejszych rosyjskich oczu na polu bitwy. Nowoczesny system radarowy, Zasłon o wartości 46 milionów, został zamieniony w płonące szczątki przez ukraińskiego drona. Pierwszy to nie był zwykły radar, to był potwór Frankensteina stworzony z desperacji. Morski system czujników dla okrętów wojennych został dziwnie zamontowany na ciężarówce i wprowadzony na pole bitwy. Cel tego posunięcia jest niejasny, ponieważ Rosji szybko kończą się możliwości. Przyjrzyjmy się, co sprawia, że ten system radarowy jest tak rzadki, dlaczego znalazł się setki kilometrów od morza i co jego zniszczenie ujawnia o pęknięciach powstających w rosyjskiej machinie wojennej. Nagranie przedstawiło ukraińskiego drona lecącego w kierunku radaru na ciężarówce, tuż przed detonacją. Nie pokazano skutków późniejszej eksplozji, ale można przypuszczać, że radar został prawdopodobnie uszkodzony lub nawet zniszczony wraz z platformą, która go transportowała. Chociaż nie podano dokładnej lokalizacji, rosyjscy blogerzy wojskowi potwierdzili, że radar typu Zasłon został skutecznie trafiony przez siły ukraińskie. Według ukraińskiego wojska na Telegramie atak przeprowadzono w obwodzie kurskim, gdzie Ukraina wcześniej przeprowadziła udaną operację i kontroluje część terytorium Rosji. Ponadto batalion Najazd 413 Sił Bezzałogowych Systemów Ukrainy, czyli jednostka wojskowa operująca dronami, poinformował, że był to pierwszy raz, kiedy napotkali i trafili taki rodzaj radaru. To może stanowić nowy rozdział w wojnie na Ukrainie. Jeśli znasz się na rosyjskim sprzęcie wojskowym, całe to wydarzenie powinno od razu wzbudzić podejrzenia. Zasłon zaatakowany przez Ukrainę został zaprojektowany jako radar okrętowy. Powinien być na okręcie wojennym, a nie podróżować ciężarówką po autostradach. Radar Zasłon jest jednym z najnowocześniejszych rosyjskich systemów nadzoru morskiego. Ten zaawansowany radar, pierwotnie opracowany dla floty czarnomorskiej, potrafi śledzić jednostki nawodne, nisko lecące samoloty, a w odpowiednich warunkach wykrywać nawet peryskopy okrętów podwodnych. Można go przyrównać do oczu okrętu wojennego, dających 360 stopni pokrycia, co umożliwia dostrzeżenie zagrożeń z każdego kierunku na morzu. Niewiele wiadomo o samym systemie Zasłon N007, który jest nazwą operacyjną podobnego lub starszej generacji radaru lotniczego. Zasłon N007 jest aktywnie rozwijany od końca lat 80., kiedy Rosja była jeszcze Związkiem Radzieckim. Nieliczne główne wersje radaru lotniczego Zasłon sugerują, że posiada on imponujące możliwości wykrywania celów z zasięgiem przekraczającym 200 km oraz zdolność przechwycenia celu o efektywnej powierzchni odbicia radarowego wynoszącej zaledwie 16 m2. Ta powierzchnia odbicia radarowego pozwala wykrywać obiekty większe od myśliwca na dużych dystansach, z lepszą dokładnością na krótszym zasięgu.
Choć nowoczesne samoloty stealth i pociski manewrujące mają efektywną powierzchnię odbicia radarowego poniżej kilku stóp kwadratowych, są trudne do wykrycia. Radar został zaprojektowany jako odpowiedź Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich na pojawiające się w Stany Zjednoczone Ameryki pociski i samoloty lecące tuż nad powierzchnią. Na pokładzie samolotu radar będzie częścią rosyjskiego systemu wczesnego ostrzegania, wykrywającego duże wystrzelenia i inwazje podczas lotu w rosyjskiej przestrzeni powietrznej. Zasłon trafiony przez Ukrainę to zmodernizowana wersja modelu morskiego, opracowana niezależnie od wersji lotniczej, znana jako Zasłon MF. Ten radar działa w paśmie S od 2 do 4 GHz. Został zaprojektowany, by dać rosyjskim korwetom możliwości spotykane na większych okrętach. Pasmo S to idealny zakres częstotliwości radarowych. W przeciwieństwie do krótszych fal pasma X, mających wysoką rozdzielczość, ale problematycznych w złej pogodzie, czy dłuższych fal pasma L, przenikających przez pogodę, lecz mniej precyzyjnych, pasmo S oferuje optymalną równowagę. Zasłon MF wykorzystuje to, aby zapewnić działanie w każdych warunkach pogodowych, co jest kluczowe dla operacji morskich na Morzu Czarnym, gdzie warunki są często trudne. Zasięg wykrywania systemu świadczy o wielowarstwowych możliwościach obronnych. Zasłony MF mogą wykrywać samoloty w promieniu do 185 mil, czyli na dystansie z Sewastopola do Odessy. Te dwa miasta mają kluczowe porty nad Morzem Czarnym, rosyjskie lub krymskie oraz ukraińskie. Zwiększony zasięg teoretycznie dałby Rosjanom prawie 15 minut ostrzeżenia przed nadlatującymi samolotami z typową prędkością. Dla jednostek nawodnych 30 mil, co nadal pozwala na identyfikację zbliżających się ukraińskich dronów morskich lub łodzi na długo przed osiągnięciem punktów odpalenia broni. Jednak zasięg wykrywania to nie wszystko. Prawdziwą wartość operacyjną Zasłon MF stanowi jego zdolność do jednoczesnego śledzenia 100 celów. We współczesnej wojnie morskiej ataki saturacyjne z użyciem licznych pocisków, dronów i wabików mają przeciążyć systemy obronne. 50 kontaktów dostarcza dane do kierowania ogniem, umożliwiając obronę warstwową i priorytetowe zwalczanie najgroźniejszych zagrożeń, zachowując świadomość pozostałych. Według analityków wojskowych i blogerów, radar trafiony przez Ukrainę na początku maja przeszedł znaczną modernizację, by móc śledzić cele. 200 celów 4 razy więcej niż zwykle. To prawdopodobnie wynika z zastosowania bardziej zaawansowanego oprogramowania i możliwości obliczeniowych uzupełniających sprzęt radaru. Szczególnie godna uwagi jest trójwymiarowa zdolność tego systemu. W odróżnieniu od starszych radarów 2D, które określają tylko azymut i zasięg. Zasłon MF precyzyjnie informuje o wysokości celów powietrznych. Trójwymiarowy obraz jest kluczowy do odróżniania wysoko lecących samolotów od pocisków nad powierzchnią morza, umożliwiając systemom obronnym właściwe przydzielanie zasobów i tworzenie efektywnych środków przeciwdziałania. Na okręcie zasłon byłby zintegrowany z systemami uzbrojenia, komputerami kierowania ogniem i centrami dowodzenia.
Umieszczenie radaru wysoko na nadbudówce okrętu lub na dużej wieży zapewnia mu doskonały zasięg, a generatory okrętowe dostarczają nieograniczonej mocy do ciągłej pracy. System zaprojektowano zgodnie z architekturą okrętową. Jest odporny na wstrząsy, posiada mocowania do trudnych warunków morskich, chłodzenie wykorzystujące wodę morską oraz interfejsy łączące go z okrętowymi systemami bojowymi. Rozważmy możliwe powody, dla których Rosja mogłaby używać radaru morskiego zamontowanego na zwykłej, średnio opancerzonej ciężarówce. Pierwszym powodem, który może przyjść na myśl, jest to, że Rosja po prostu transportowała radar do okrętu, który miał go zintegrować. Ta teoria jest pełna luk, głównie dlatego, że Rosja już posiada niezawodną infrastrukturę logistyczną do transportu części okrętowych z lądu na Krym, z dala od linii frontu. Choć raport ukraińskiego wojska nie podaje dokładnej lokalizacji uderzenia, prawdopodobnie chodzi o widok z perspektywy pierwszej osoby. Drony kamikadze mają zbyt mały zasięg, by dotrzeć w głąb terytorium Rosji. Stanowiłoby to jeszcze większe wyzwanie na aktywnie spornym obszarze, jak front, biorąc pod uwagę, że Rosja również rozwija operacje antydronowe. W związku z tym pojawia się inna atrakcyjna opcja, jak potrzeba stworzenia przez Rosję większego zasięgu radarowego wzdłuż wybrzeży Morza Czarnego, by ograniczyć ukraińskie ataki z powietrza. Ukraina odniosła niezwykły sukces w zatapianiu lub uszkadzaniu okrętów floty czarnomorskiej. Wraz z zatopieniem okrętów znikają również ich radary. Ukraińskie pociski Neptun i drony morskie zniszczyły wiele rosyjskich okrętów, prowadząc do nagłego niedoboru morskich sensorów. Gdy Rosja po raz pierwszy dokonała inwazji, zablokowała ukraińskie porty, poważnie ograniczając Ukrainie dostęp do Morza Czarnego. Ukrainie zajęłoby ponad rok, by całkowicie odepchnąć rosyjską flotę czarnomorską dalej od ukraińskiego wybrzeża. Potrzeba pokrycia radarowego wzrosła i stała się jeszcze bardziej kluczowa wraz z rozszerzeniem możliwości uderzeniowych Ukrainy. Radar na platformie kołowej, łatwy do rozmieszczenia i przenoszenia wzdłuż wybrzeża, nadal pełniłby rolę solidnego systemu wczesnego ostrzegania. Pozostałe rosyjskie systemy uzbrojenia musiałyby nadrobić brak integracji z okrętem o faktycznych zdolnościach ofensywnych lub kontrofensywnych. Użyteczność systemu radarowego zależy od tego, czy służyłby do obrony morskich lub przybrzeżnych obiektów przed atakiem, czy stanowiłby część rozleglejszej sieci obronnej. Pomimo ukraińskich ataków dronów, Ukraina przeniosła swoją uwagę z prób niszczenia rosyjskich okrętów lub wywierania presji na Krym, wykraczając poza jego potencjalne wykorzystanie jako centrum logistyczne dla inwazji lądowej. To prowadzi nas do kolejnej możliwości wykorzystania radaru jako w pełni lądowego systemu radarowego na terenie Rosji. Ta teoria ma pewne podstawy, biorąc pod uwagę, że wspomniany radar został znaleziony na ciężarówce trafionej przez ukraińskich operatorów dronów, którzy rzekomo działali w Kursku. Region Kurska jest znacznie oddalony od Morza Czarnego, a rozległe tereny Ukrainy dzielą ten rosyjski region od morza.
Jeśli atak był w Kursku, potwierdzałoby to, że Rosja próbowała używać radaru jako platformy obsługiwanej z ziemi. Potwierdzają to inne wydarzenia w tej wojnie. Rosyjska sieć radarów naziemnych poniosła ogromne straty. Siły ukraińskie systematycznie tropiły i niszczyły tradycyjne radary obrony powietrznej na całej linii frontu. Gdy brakuje specjalistycznych radarów naziemnych, desperacja napędza innowacje, nawet jeśli oznacza to prowizoryczne adaptowanie sprzętu morskiego do użytku lądowego. Jednak taka adaptacja stwarza liczne wyzwania techniczne. Radary okrętowe działają w specyficznych warunkach odmiennych od lądowych. Systemy chłodzenia zasłona stworzone dla wody morskiej wymagają całkowitego przeprojektowania na chłodzenie powietrzem. Systemy zasilania dla generatorów okrętowych wymagają adaptacji do generatorów na ciężarówkach. Kluczowe jest to, że oprogramowanie radaru i algorytmy celownicze zoptymalizowane dla celów morskich mogą mieć problemy z zagrożeniami lądowymi. Wyobraź sobie użycie peryskopu okrętu podwodnego jako domowej kamery bezpieczeństwa. Tak, to system optyczny, ale każdy aspekt jego konstrukcji zakłada działanie pod wodą. To właśnie zasadniczo zrobiła Rosja z zasłonem, zmuszając wyspecjalizowane narzędzie morskie do nietypowej roli lądowej. Montaż na okrętach prawdopodobnie generuje dodatkowe wyzwania inżynieryjne, jednak zapewniają one stabilne platformy z zaawansowanymi systemami stabilizacji. Ciężarówka na nierównym terenie powoduje wibracje i ruchy, z którymi radary morskie nie były projektowane sobie radzić. To może obniżyć dokładność, powodować awarie mechaniczne lub z czasem uszkodzić delikatne komponenty. Aby radar był użyteczny, musiałby być nieruchomy. Ze względu na duże rozmiary i zapotrzebowanie na energię, musiałby być rozmieszczony blisko frontu, aby był użyteczny. Pamiętaj, że 300 km, ale ukraińskie ataki dalekiego zasięgu już dawno przekroczyły ten próg. Ponadto ciężarówki z radarem służyłyby jedynie do obserwacji, gdyż radar nie jest bezpośrednio połączony z systemem wyrzutni. W przeciwieństwie do dedykowanych systemów obrony przeciwlotniczej, jak S-400 czy Pancyr, radar tutaj zastępowałby tylko komponent lub pojazd obserwacyjny. Reszta platformy może nie dorównać mobilności i zdolnościom obronnym tych systemów. Improwizacja Rosji ujawnia braki w planowaniu wojskowym. W przeciwieństwie do nowoczesnych armii, Rosjanie najwyraźniej nie utrzymują rezerw sprzętu i nie planują strat bojowych. Rosja musiała sięgnąć po kanibalizację zasobów morskich na potrzeby operacji lądowych, co sugeruje, że ich przedwojenne oceny drastycznie zaniżyły przewidywane straty lub przeceniły zdolności przemysłowe do ich uzupełnienia. Udany atak Ukrainy na ten improwizowany system pokazuje, jak rozwijają się jej zdolności w polowaniu na tak cenne cele.
Zdolność do zlokalizowania i zniszczenia mobilnego radaru w niedozwolonym miejscu świadczy o najwyższym poziomie ukraińskiego wywiadu. To kolejny z serii ataków, które zniszczyły rosyjskie systemy radarowe. W ostatnich 6 miesiącach Ukraina kilkakrotnie uderzyła w kluczowe elementy rosyjskiej sieci radarowej, w tym systemy radarowe na Krymie. W marcu dostarczono radary walki elektronicznej, takie jak 248 YA, 6K, 1 Podlet 2, 1L, 1 2 5, Niobe SV3, 3, 9, 9, 6, Castor 2, E 2, A 9 S, 19, Imbir oraz NEBOM 59 N6E. W ostatnim roku dostarczono radary Protivnik GE i MISE, radar UTESTM w marcu, stacje radarowe 1L, 1, 2, 2, Garmon w styczniu oraz 48 Y 6K, 1 Podlet w listopadzie. Systematyczna kampania przeciwko rosyjskim radarom obrony powietrznej, porównywana do najbardziej zaawansowanych operacji tłumienia NATO, była kluczowa z dwóch głównych powodów. Po pierwsze, ataki pokazały zdolność Ukrainy do głębokiego sięgania na terytorium Rosji. Większość ataków wymierzona była nie w systemy na linii frontu, lecz w strategiczne zasoby rozmieszczone daleko za granicą. Trafienie takiego celu wymaga niezwykłej precyzji operacji specjalnych lub broni dalekiego zasięgu wspomaganej doskonałym wywiadem. Po drugie, wykazało to skuteczność Ukrainy w przełamywaniu rosyjskiej obrony przeciwlotniczej i zdolności walki elektronicznej, które miały chronić te kluczowe elementy wyposażenia. Systemy radarowe, które zostały zniszczone, były najprawdopodobniej rozmieszczone właśnie po to, by wykrywać ataki na rosyjskie zasoby wojskowe. Fakt, że stały się celem ataku, pokazuje, że te instalacje nie były wystarczająco chronione, albo same radary nie były w stanie wykryć ataków. Skumulowany efekt powoduje lawinowe problemy dla rosyjskiej obrony powietrznej. Nowoczesne zintegrowane systemy obrony powietrznej wykorzystują nakładające się zasięgi radarów, które wzajemnie się uzupełniają, zwiększając szanse wykrycia ataku. Gdy Ukraina eliminuje pojedyncze radary, powstają luki w systemie obrony. W efekcie pozostałe systemy muszą pracować ciężej, aby to zrekompensować, zwiększając emisje i ryzykując wykrycie. Im więcej radarów Ukraina zniszczy, tym łatwiej będzie jej eliminować kolejne w przyszłości. To prowadzi do kluczowego elementu strategii Ukrainy – koncentracji na niszczeniu sensorów, a nie wyrzutni rakiet. Eliminacja radarów kierujących S-400 jest bardziej paraliżująca niż niszczenie samych wyrzutni, które trafia na nagłówki gazet. Bateria rakietowa bez radaru jest w zasadzie ślepa. To drogie rury, które nie mogą zwalczać celów, których nie widzą. Jest to również jeden z powodów, dla których Ukraina przetrwała wojnę, mimo teoretycznej i liczebnej przewagi sił rosyjskich. Rosja ma przewagę w artylerii i bateriach dalekiego zasięgu, ale brakuje jej niezawodnych systemów radarowych.
Choć artyleria może wywierać presję, strzelając na ślepo w ukraińską linię frontu, licząc na trafienie czegoś wartościowego. Strategia ta ma wadę, jest głośna emisyjnie i wymaga wystarczającej ilości amunicji do utrzymania takiego wysiłku wojennego. Oba aspekty zostały naruszone. Ukraina poza niszczeniem radarów koncentruje się na kluczowych magazynach amunicji w Rosji. Zniszczenie magazynów osłabia rosyjską logistykę i zmusza ich do rozłożenia operacji wojskowych w czasie. Co istotne, część z tych magazynów przechowuje pociski kompatybilne wyłącznie z systemami przeciwlotniczymi, jak S-300, S-400 czy Pancyr. Bez nich te kluczowe systemy obronne zamieniają się w zwykłe radary, a wtedy można je łatwiej namierzyć i zniszczyć, ponieważ nie ma już zagrożenia przechwycenia wokół radarowych komponentów tych oddziałów. Artyleria i inne strategie krótkiego oraz średniego zasięgu mają poważną wadę w starciu z dronami. Strzały artyleryjskie zostawiają ślad, który operatorzy ukraińskich dronów namierzają, aby je zniszczyć. Dlatego obie strony konfliktu polegają na stosowaniu taktyki wystrzel i zapomnij, minimalizując czas między oddaniem strzału a przemieszczeniem pojazdu w inne miejsce. Niszczenie kolejnych systemów radarowych stanowi też aspekt wojny psychologicznej, potęgując fizyczne zniszczenia. Bez stabilnej sieci radarów zapewniającej zasięg i wzajemną ochronę, rosyjscy operatorzy stają przed nierozwiązywalnym dylematem. Mogą emitować więcej sygnałów radiowych w różnych kierunkach, ryzykując wykrycie, albo milczeć i nie wykonać misji. Strach zmniejsza efektywność ocalałych systemów, gdyż załogi obawiają się normalnie pracować. A sukces Ukrainy w polowaniu na radary bezpośrednio umożliwia ich szersze sukcesy operacyjne, w tym śmiałe operacje w regionach Kurska i Biełgorodu. Operacja w Kursku z sierpnia 2024 roku ma większe znaczenie niż samo przejęcie terytorium. Zakładając przyczółek na terytorium samej Rosji, Ukraina stworzyła to, co strategzy wojskowi nazywają strategicznym dylematem dla Moskwy. Po raz pierwszy od czasów II wojny światowej obce siły zajęły uznane terytorium Rosji. To zburzyło narrację Kremla o niepodatności na ataki i zmusiło Rosjan do skonfrontowania się z faktem, że ich wojsko nie potrafi nawet obronić kraju. Wartość propagandowa uzasadniała ryzyko operacji, ale korzyści strategiczne sięgają znacznie głębiej. Siły ukraińskie w Kursku w zasadzie stworzyły niezatapialny lotniskowiec wewnątrz Rosji. Z Kurska zespoły rozpoznawcze mogły obserwować ruchy wojsk rosyjskich, artyleria razić centra logistyczne, a siły specjalne przeprowadzać rajdy na kluczową infrastrukturę. Każda rosyjska jednostka wysłana do Kurska to jedna jednostka mniej dostępna do ofensywy w innych miejscach. Rosja potrzebowała ponad pół roku, aby stłumić inwazję na Kursk, a część tego obszaru wciąż pozostaje mocno kwestionowana.
To pokazało niezdolność Rosji do przystosowania się do obrony i nadania priorytetu Kurskowi zamiast słabym natarciom na froncie w Donbasie, co prawdopodobnie spowodowało jeszcze więcej ofiar, gdy wojsko w pośpiechu przerzucało oddziały przez niezabezpieczone tereny blisko granicy. Ukraina również wyciągnęła cenne lekcje z Kurska, które zaczęła stosować w nowszych operacjach. Ostatnie wtargnięcia do Biełgorodu demonstrują zmianę taktyki w stosunku do wcześniejszych rajdów przygranicznych, w których Kursk skupiał się na zdobywaniu i utrzymywaniu terenu. Operacje w Biełgorodzie koncentrowały się na szybkich uderzeniach w cele i wycofywaniu się, wywołując chaos i podważając rosyjskie narracje o zdolności do wywierania presji na Ukrainę. Te operacje przygraniczne służą wielu celom strategicznym, które doskonale się ze sobą łączą. Militarnie zmuszają Rosję do przekierowania sił z ofensywy na obronę własnego terytorium. Politycznie przyznają Ukrainie zajęte rosyjskie tereny jako atut negocjacyjny w potencjalnych przyszłych rozmowach. Psychologicznie pokazują, że Ukraina może uderzyć gdziekolwiek i kiedykolwiek, co podkopuje morale rosyjskiego wojska. Związek z niszczeniem radarów staje się oczywisty w kontekście wymogów operacyjnych. Rajdy transgraniczne wymagają precyzyjnego wywiadu o rozmieszczeniu wojsk rosyjskich, wczesnego ostrzegania o siłach reagujących i bezpiecznych korytarzy odwrotu. Ukraina, osłabiając rosyjskie radary, tworzy warunki do przeprowadzania śmiałych operacji. Ponadto obecność ukraińskich sił na rosyjskim terytorium znacząco komplikuje plany wojskowe Moskwy. Rosja nie może stosować niektórych rodzajów uzbrojenia w pobliżu swoich miast ze względu na ryzyko ofiar cywilnych na własnym terytorium. Linie zaopatrzenia, dotychczas bezpieczne, są zagrożone z wielu stron. Każde założenie o bezpieczeństwie zaplecza wymaga ponownej oceny. Kampania radarowa i wtargnięcia terytorialne to dwie strony tej samej strategicznej monety. Ukraina oślepia rosyjskie czujniki, co umożliwia operacje lądowe dodatkowo obciążające zasoby Rosji. Operacje te umożliwiają identyfikację i atakowanie kolejnych rosyjskich systemów radarowych przemieszczanych w celu pokrycia powstałych luk. Ta operacyjna synergia wyjaśnia, czemu pozornie odosobnione sukcesy taktyczne, jak zniszczenie prowizorycznego radaru Zasłon, mają znaczenie strategiczne. Eliminacja każdego sensora daje natychmiastowe korzyści na polu bitwy i umożliwia efekt domina w różnych domenach prowadzenia wojny. To ujawnia sedno sprawy. Rosja prawdopodobnie zaczyna się desperować. Montowanie radarów okrętowych na ciężarówkach pokazuje głębokie problemy systemowe w rosyjskich siłach. Kanibalizowanie sprzętu między różnymi rodzajami sił zbrojnych przez wojsko wskazuje na poważne, nieuwzględnione podczas planowania ograniczenia zasobów. Improwizacja może rozwiązać bieżące problemy, ale tworzy nowe słabości do wykorzystania przez kompetentnych przeciwników.
Wniosek dla Ukrainy jest oczywisty. Trzeba nadal wykorzystywać pojawiające się przewagi. Niedostateczna liczba naziemnych radarów Rosji zmusza ją do desperackich adaptacji. Jeśli operacje transgraniczne nadwyrężają rosyjskie zasoby, należy je rozszerzać, by w pełni wykorzystać inicjatywę i prowokować Rosję do dalszych błędów. Wyeliminowanie radarów umożliwia prowadzenie operacji powietrznych i wykorzystanie swobody do dalszego niszczenia radarów, co prowadzi do degradacji systemu obrony. Społeczność międzynarodowa również uważnie obserwuje te wydarzenia. Eksperci NATO badają ukraińskie metody eliminacji radarów, rozważając ich wykorzystanie na innych polach walki. Chińscy analitycy wojskowi badają słabości rosyjskiej armii, by zidentyfikować luki we własnych systemach militarnych. Producenci broni wyścigują się w opracowaniu środków zaradczych, które mogłyby przywrócić równowagę między zwiadowcą a strzelcem. W miarę jak negocjacje stają się nieuniknione, pozycja Ukrainy umacnia się z każdym taktycznym sukcesem. Zajęte terytoria w Kursku i Biełgorodzie to realna karta przetargowa. Ograniczone zdolności militarne Rosji ograniczają możliwości Moskwy narzucania warunków siłą. Psychologiczny wpływ udanych operacji na terenie Rosji podważa krajowe poparcie dla kontynuowania konfliktu. Obraz radaru morskiego, pośpiesznie zainstalowanego na ciężarówce, a potem zniszczonego przez ukraińskie siły, odzwierciedla aktualną fazę wojny. Rosja, mimo przewagi liczebnej, zmuszona jest desperacko dostosowywać się do ukraińskiej innowacyjności. Ukraina udowadnia, że sprytne wykorzystanie ograniczonych zasobów może dać strategiczne rezultaty przewyższające statystyki, mimo mniejszego potencjału. Czy improwizowane rozwiązania Rosji, takie jak radary okrętowe montowane na ciężarówkach, będą tylko tymczasowym rozwiązaniem problemów z niedoborem sprzętu? Czy może innowacje pozwolą im je przezwyciężyć? Jak dalsze sukcesy Ukrainy w niszczeniu radarów i operacjach transgranicznych wpłyną na przebieg konfliktu? Dziękuję za oglądanie, zostawcie komentarze poniżej.